Teleturniej, zdobywanie zamku, trening.
Wybierz zagadnienie, które chcesz przetestować. Witam w treningu. Uwaga, zaczynamy zabawę.
W jakim lesie ukrywał się ze swoimi kompanami Robin Hood?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Ile prac musiał wykonać Herkules?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Popiel, zdradziecki władca, został zjedzony przez...
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się polski czarodziej, który był na Księżycu?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Z jakiego miasta pochodził słynny żeglarz Sindbad?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Co to jest dżin?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Co to jest rusałka?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Bazyliszek to potwór, którego spojrzenie...
To jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się potwór, którego spojrzenie zamieniało w kamień?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Kto jest legendarnym twórcą państwa polskiego?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywa się mityczny człowiek śniegu zamieszkujący góry w Tybecie?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się chłopiec wychowywany przez małpy?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Czym opiekował się rzymski bóg Neptun?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jakie imię nosił legendarny wampir z Transylwanii?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się mityczny koń z rogiem na czole?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Gdzie mieszkał najsłynniejszy wampir Dracula?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jakim owocem Ewa skusiła Adama?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywała się mała dziewczynka mieszkająca w kwiatku?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się legendarny angielski rozbójnik?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jan Brzechwa jest autorem?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Gdzie mieszkała Złota Kaczka?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Ilu krasnoludków towarzyszyło królewnie Śnieżce?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywała się królewna, której pomagało 7 krasnoludków?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Kto mieszkał nad rzeczką opodal krzaczka?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Czym ukłuła się śpiąca królewna i zasnęła na wiele lat?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Ile lat spała śpiąca królewna?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Kto porwał małego chłopca Kaja, kiedy jeździł na sankach?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywała się siostra Kaja z baśni Królowa Śniegu?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Kto napisał baśń Dziewczynka z zapałkami?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Kto napisał baśń Królowa Śniegu?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Kto napisał baśń o krasnoludkach i sierotce Marysi?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Kto napisał baśń Nowe szaty cesarza?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywali się dwaj bracia, autorzy bajek i baśni?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się krasnoludek, pisarz z baśni o krasnoludkach i sierotce Marysi?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Co pasła sierotka Marysia?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Kto zabił gąski sierotki Marysi?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się podróżnik, który trafił do krainy Liliputów?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się król, który rządził w Krakowie w czasach Smoka Wawelskiego?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się smok, który mieszkał w Krakowie?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Kto pokonał Smoka Wawelskiego?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywała się królewna, która utonęła w Wiśle?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się król, którego zjadły myszy?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się grecki bohater, który wykonał 12 bardzo trudnych zadań?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się duch, który mieszkał w magicznej lampie Aladyna?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się chłopiec, który znalazł zaczarowaną lampę?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Kto zgubił szklany pantofelek, uciekając z balu?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Z czego została wyczarowana kareta Kopciuszka?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Z czego były zrobione pantofelki Kopciuszka?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Kto pomógł Kopciuszkowi pojechać na bal?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Kiedy prysł czar i Kopciuszek musiał wracać do domu?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
W co zamieniło się brzydkie kaczątko?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Kto chciał zjeść Jasia i Małgosię?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Kim był ojciec Jasia i Małgosi?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
W jakiej chatce mieszkała Baba Jaga w bajce o Jasiu i Małgosi?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Kto mieszkał w chatce na kurzej łapce?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jakie zwierzę chodziło w butach?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się malutki chłopczyk wielkości kciuka?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się chłopiec, którego stolarz wystrugał z drewna?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Co działo się z Pinokiem, kiedy kłamał?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się chłopiec, któremu rósł nos, kiedy kłamał?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywali się chłopcy, którzy chcieli ukraść księżyc?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Co chcieli ukraść Jacek i Placek?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Czego brakowało dzielnemu ołowianemu żołnierzykowi?
To jest prawidłowa odpowiedź.
W kim zakochał się ołowiany żołnierzyk?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Co spowodowało, że pewna królewna nie mogła zasnąć?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się pluszowy miś o bardzo małym rozumku?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się osiołek, przyjaciel Kubusia Puchatka?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się chłopczyk, przyjaciel Kubusia Puchatka?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się najbardziej rozbrykany przyjaciel Kubusia Puchatka?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Kogo spotkał czerwony kapturek, idąc do babci?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywały się duszki opiekuńcze drzew?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Jakie miasto założyli Wars i Sawa?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Kto obiecał biednemu rybakowi spełnić trzy życzenia?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Gdzie zbierają się czarownice na sabat?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Jaka roślina kwitnie tylko w noc świętojańską?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Ilu rozbójników miał Ali Baba?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się dowódca 40 rozbójników?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się słoń, który wszystko zapominał?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się dzielny żeglarz z Bagdadu?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Z jakiego miasta pochodził żeglarz Sindbad?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywała się arabska księżniczka opowiadająca piękne baśnie?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się mały chłopiec, który nie chciał dorosnąć?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Kto wybierał się za morze i nie mógł się wybrać?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się profesor Akademii dla chłopców?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Na jaką literę zaczynały się imiona uczniów pana Kleksa?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jakie imię nosił pirat prześladujący Piotrusia Pana?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się ptak, który odradzał się z popiołów?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Jak nazywał się czarodziej, który był przyjacielem króla Artura?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Co zgubił Piotruś Pan?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Gdzie pracowało siedmiu krasnoludków?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Czym zła królowa otruła Śnieżkę?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Na czym poleciał mistrz Twardowski na księżyc?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Co musiała oddać mała syrenka, aby otrzymać nogi?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
W co wbity był miecz króla Artura?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Gdzie Pinokio odnalazł swego ojca?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Dokończ tytuł bajki Piękna i...
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Dokończ tytuł bajki Alibaba i...
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Dokończ tytuł bajki Chatka.
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Dokończ tytuł bajki O rybaku i...
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Dokończ tytuł bajki Czerwony.
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
To było ostatnie pytanie w ramach tego zagadnienia. Teraz możesz wpisać swoje imię na listę najlepszych wyników.
Brawo, uzyskał. Wybierz zagadnienie, które chcesz przetestować.
Zagadnienie.